Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie jak na cotygodniowej pogadance. Cieszę się, że mogę do Państwa mówić w tak przyjemny dzień. Otóż pogoda, słońce nam dopisuje, mamy babie lato, tak to się nazywa. Ma być nadal jeszcze ciepło, miło i przyjemnie. Proszę Państwa, dziękuję za wpłaty, jakie Państwo dokonali i dokonują na nasze stowarzyszenie. To bardzo ważne, ponieważ dzięki temu możemy prowadzić poszukiwania, ponieważ dzięki temu możemy prowadzić wszelkiego rodzaju także i spotkania, wsparcia dla ludzi, którzy potrzebują pomocy po stracie najbliższych. Będziemy mówili, ja powiem w tym naszej pogadance o tym, co w tym tygodniu się działo, o spotkaniu z panem doktorem Kaczorowskim, o hipnozie, ale to potem. To wszystko dzięki Państwu, darom, wpłatom możemy działać. Proszę, lajkujcie, podbijajcie, udostępniajcie, łapka w górę, w bok, nie wiem co, pomachajcie łapką, ale róbmy wszystko, aby do najwięcej ludzi to docierało. Proszę Państwa, wczoraj także, będąc we Wrocławiu, bo, bo, bo byliśmy we Wrocławiu, już mamy podpisaną umowę na samochód Kia Sorento. Proszę Państwa, to jest tak, ten samochód jest stowarzyszeniowy, żeby było jasne, żeby nie było różnych nieporozumień. Samochód jest stowarzyszeniowy i potrzebny do poszukiwań, do wyjazdów w teren. Wczoraj dostaliśmy dwie sprawy nowe, które będziemy już realizowali. Tak, one będą realizowane koło Opola. O, właściwie bardziej koło Nysy. Poszukiwania też na bagnach będą. Samochód jest nieodłączny. To jest samochód poszukiwawczo-terenowy, stowarzyszeniowy, a nie jednej osoby stowarzyszeniowej, żeby było jasne. Jeżeli ktoś będzie potrzebował samochodu ze stowarzyszenia, łącznie ze statutem, może go wziąć, możemy szukać, możemy jechać. Oczywiście nasz stowarzyszeniowy towarzysz, że tak ładnie zabrzmi, Waldemar z Rybnika, załatwił ten samochód i z własnych pieniędzy teraz dokłada i jeszcze go, że tak powiem, dopieszcza. Tak, czyli pewne rzeczy remontuje, ponieważ to jest dwa tysiące trzeci rok, spokojnie, to nie jest nowy samochód. A więc trzeba mu dać trochę dopieszczenia, trzeba pewne części wymienić. Nadal jeszcze zbieramy, trzeba jeszcze będzie opony wymienić i tak dalej, ale już <clears throat> większość sumy mamy. Dzięki Państwu, za co dziękujemy też, ponieważ naprawdę to jest nasze dobro stowarzyszeniowe.
Proszę Państwa, bo najważniejsze jest to, aby pomagać, ale żeby było też czym pomagać. Bo czasem słowa nie wystarczą. Trzeba też iść w czyny, a czyny są najważniejsze, jak to mówił zawsze Jasiu. W czasie dyskoteki Jaś podchodzi do Małgosi i pyta: zatańczysz? Tak, odpowiada dziewczynka. To dobrze, bo nie mam gdzie usiąść. Proszę Państwa, Rewal, no to ciągle budzi kontrowersje, ciągle budzi jakieś emocje, ludzie też piszą, dopytują się. Proszę Państwa, my też mamy te emocje. W nas też się buzuje krew. Ale proszę mi wierzyć, my nadal nie mamy żadnej ekspertyzy. Ba, mało tego. Pani Ziemniakowa, czyli mama Andrzeja Ziemniaka, dostała pismo z prokuratury, że prokuratura nadal czeka na ekspertyzę kości i sweterka. No proszę Państwa, no ileż to już czasu minęło. Więc my też nie mamy na to większego wpływu. Oczywiście zgłaszają się do nas wychowankowie. I oto jeden z wychowanków właśnie rozmawiał teraz z policją. To, co przekazał nam, bo my to mamy nagrane też, no to proszę Państwa, to jeżą się włosy. To człowiek myśli, gdzie się znajduje. Jeżeli Państwo oglądali, a jeżeli nie oglądali, to polecam do obejrzenia film, który nazywa się Uśpieni. Robert De Niro gra, Brad Pitt, Matt Damon i wielu, wielu innych znanych aktorów. Jest to film o, sprzed wielu, wielu lat, ale proszę sobie go zobaczyć. Nomen omen Rewal. Jakby o Rewalu. Więc ten właśnie były wychowanek złożył i będzie składał zeznania już na policji. To jest kolejny wychowanek, który otwiera się. Proszę Państwa, w Rewalu do dzisiaj mieszkają ludzie, którzy... Znaczy, większość ludzi w Rewalu wie, co tam się działo. Dużo ludzi tam jeszcze mieszka, którzy byli też tam, no powiedzmy, nauczycielami i tak dalej. <clears throat> I większość ludzi wie, co w tamtym czasie było. Natomiast nikt nie zamierza mówić. Wręcz my mamy sytuację niekomfortową, ba, nas już tam nie chcą. Gdyby jednak ośrodek w Rewalu zechciał mnie podać do sądu, zapraszam. Być może tą drogą zrobimy porządek. Bo chodzą takie słuchy, że ja zniszczyłem dobre imię Rewala i zniszczyłem dobre imię ośrodka.
Trochę milczenia, bo tak naprawdę to nie wiadomo, co powiedzieć. Proszę Państwa, więc nadal jesteśmy jakby w Rewalu przy Rewalu i proszę nie pisać do nas y, jakichś komentarzy typu a co z Rewalem, a co z kośćmi, no i co pan załatwił w Rewalu? Tylko proszę czekać, tak jak my czekamy. Proszę się denerwować, tak jak my się denerwujemy, ale nie wylewać żali na papier, tak, czyli na, powiedzmy, na społecznościowe różne tam portale, bo gdyby to od nas zależało, dawno byśmy już to załatwili. Ale niestety to nie zależy od nas. Od nas pośrednio, a dalej to już urzędnicza brać. Kurna jego nać. A tak tylko każdy każdego chce pouczać, każdy każdemu chce dawać rady i potem wychodzi tak, jak taka sytuacja jest. Mówi Jaś: tato, dlaczego ten pociąg zakręcowywuje? A tatuś odpowiada ze stoickim spokojem: nie mówi się zakręcowywuje, tylko Jasiu zakręca. No dobrze, to dlaczego on zakręca? Na to tatuś odpowiada, bo mu się tory wygły. Proszę Państwa, jeszcze nie umilkła sprawa dla reportera naszej, naszego bycia na Woronicza. Gdzieśmy tam piętnastego września dali popis, jeśli tak można powiedzieć, to chyba wszyscy dali popis, e, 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 sprawa pana Andrzeja Żukowskiego. Otóż to wszystko dzieje się dzięki naszej wspaniałej, która już wpisała się w nasze stowarzyszenie dziennikarce, Dorota Czerwińska. E, to jest nasza Dorotka, jak to się mówi. Był kiedyś taki a, oddział wojskowy i śpiewali oj Doroto, oj Doroto, tylko z tobą przejdziemy przez to słodne błoto, tak? Więc mamy tutaj taką Dorotkę Czerwińską, która jest dziennikarzem śledczym, dziennikarzem takim, no jakby to powiedzieć, trochę obyczajowym, tak? Bo pisze różne te rzeczy do gazet, do Bauera kiedyś pisała, no dzisiaj już może niekoniecznie. E, ludzie się rozwijają, więc bierze się za książki i za inne rzeczy. Będzie także ekspertem, ja już to wiem, yy, będzie ekspertem także w programach u pani Jaworowicz, być może w wielu innych też. I to dzięki właśnie naszej Dorotce, że tak ładnie powiem, wiele rzeczy poszło do przodu, wiele rzeczy się rozwija, dzieje. Przecież spotkanie z paną, z panią Elą Jaworowicz to też zawdzięczamy dzięki Dorocie. Bo dostać się do tej pani to jest tak jak trochę wygrać w totolotka, a ona może być naprawdę, mówię teraz o pani Eli, tym, tym, że tak powiem, no biletem do lepszego świata dla tych, którzy potrzebują tej pomocy. Nie dla nas oczywiście, tylko dla tych, którzy potrzebują tej pomocy. No i nasza Dorotka, która jest Jakby zimnym okiem potrafi na to wszystko spojrzeć i bardzo surowo, ale jakże, jakże prawo ocenić sytuację i jako ekspert powiedzieć, co do czego dopasować. Więc nawet jeśli by Państwo chcieli skorzystać z pomocy też naszej, albo na przykład uznać, że może właśnie to jest dojście do pani Eli Jaworowicz, to zapraszamy do pisania, nasza Dorotka się tym zajmie. To jest nasze, że tak powiem ładnie, jak to się kiedyś mówiło, ciało pedagogiczne, tak? No to to jest nasze ciało stowarzyszeniowe, nasze ciało dziennikarskie. Dobrze mieć takiego dziennikarza, którego się wszyscy boją, albo inaczej, nie, nie tyle co boją, ile mają respekt, bo dobrze pisze, a pisze też prawo. Więc w sprawie dla reporterów, prawda, dla reportera dokonaliśmy pewnego przełomu piętnastego września, ósmego października będzie to nagranie. O tej godzinie, o której jest sprawa dla reportera. I można by powiedzieć, że to wszystko dzięki Bogu, ale tak, proszę Państwa, dzięki Bogu dostaliśmy taką Dorotkę, dzięki Bogu znaleźliśmy się tu, gdzie jesteśmy. Dlaczego? Dlatego, że tak kieruje tym wszystkim Bóg. Ktoś może powiedzieć, że tam ktoś siedzi przy komputerze i właśnie rozrysowywuje nam mapę naszego działania. Niech sobie nazywa to jak chce. Ja zawsze mówię, dzięki Bogu mamy to czy tamto. I właśnie to On nakierowywuje, nie wiem, czy to ładne słowo powiedziałem, żeby nie było jak z tymi torami, co się wygły, ale naprowadza nas, o to będzie ładniej, na nas samych, tak? Stań na jego drodze, bądź tutaj, zadzwoń do niego i rozrastamy się, ale po to, aby pomagać innym. Ja dziękuję Państwu za maile, za wpisy, nawet to są głupkowate, które się czepiają, że ten jest taki, że temu noga nie dochodzi do prawej, lewa mu odeszła, że ten ma oko opóźnione, a ten rozum... Nieważne. Pisanie jest też sztuką wyrażania swoich emocji, a że w taki sposób niektórzy wyrażają, no to świadczy tylko o ich kulturze. O kulturze można by dużo mówić, ale jak to się mówi, o gustach się nie dyskutuje, więc może o kulturze też nie dyskutujmy, bo niektórzy mają ją jeszcze jak Papuasi Nowa Gwineja. Choć być może tamci bardziej są kulturalni od niektórych tutaj pismaków. Więc mówię dzięki Bogu, bo o Bogu trzeba dużo mówić. Jeżeli ktoś się obraża, że ja mówię o Bogu, <clears throat> to ma prawo się obrażać. Ja nie widzę tu przeciwwskazań, ale niech nie wyraża tego w sposób jakiś taki bardzo twórczy, że ja nie mam racji. Bo czy ja mam rację, czy nie mam racji, to oceni nas historia po tym, co zrobiliśmy i czego dokonaliśmy. Natomiast jeżeli będziemy zastanawiali się, że ten jest zły, bo mówi o Bogu, a ten jest dobry, bo nie mówi o Bogu, do niczego nie dojdziemy. I nie rozliczajmy ludzi po tym, co mówią i w co wierzą, tylko po tym, co robią.
Oj, ale mi się powiedziało, poleciałem jak na ambonie. A proszę Państwa, a propos takich ekspertów, którzy wszystko wiedzą, wszędzie byli. Jasiu przychodzi do szkoły, właściwie ze szkoły i mówi tacie: tato, dostałem jedynkę. Z czego żeś dostał jedynkę? No z geografii. A co nie wiedziałeś? No nie wiedziałem, gdzie leży Afryka. Na to tata odpowiada: och ty durne dziecko moje, Afryka jest niedaleko, tu zaraz za rogiem. Jak to? Na naszym zakładzie pracuje Murzyn, a do pracy przyjeżdża rowerem. Proszę Państwa, no ja nadal pracuję, pomimo że jeździmy dużo w teren, poszukujemy. Mieliśmy teraz ostatnio we Wrocławiu, bo byliśmy, o tym zaraz powiem, ale jeszcze chwila przerywnika. Spotkaliśmy się z nowymi stowarzyszon- stowarzyszonymi, dobrze mówię, tak, którzy mają biuro detektywistyczne, którzy pracują, też poszukują i mamy już dwie sprawy, które będziemy brali w tym już tygodniu pokonferencyjnym, tak, więc to też ciągle w ruchu, ale pracuję, przyjmuję u siebie ludzi i zapraszam, czy to online, czy to przez WhatsApp, czy tam inne rzeczy, jakie można zrobić sobie, e, rozmawiać ze sobą. I przyjechała pewna pani, rozmawiała o swoim mężu. Mąż niestety popełnił samobójstwo, znaczy może inaczej, mąż nie popełnił takiego klasycznego samobójstwa, tylko przedobrzył z narkotykami. A dlaczego przedobrzył? Ponieważ był bardzo chory, wszystko go bolało i tymi narkotykami uśmierzał jakby sobie ból. Niestety wziął za dużo heroiny, no tak to nazwijmy niestety, i odleciał w zaświaty. Ktoś by powiedział, że aha, ksiądz nie chciał go pochować, powiedział, że on nie nadaje się do pochowania. No toż może nadawał się do zasuszenia, żeby w szafie stać, albo ja nie wiem, może trzeba było go owinąć w jakieś prześcieradło do łóżka położyć, trudno powiedzieć. W końcu go pochowano. Ale kontakt z tym człowiekiem był niesamowity. Wiele rzeczy powiedział takich, gdzie jego, no już była żona, była w szoku, była bardzo pod wrażeniem. E, ale jedno kluczowe zdanie bardzo mi utkwiło w głowie, kiedy zapytaliśmy się go, jak ci tam jest, tak? Bo przecież mm, według różnych mm, cytatów biblijnych, a może nie biblijnych, ale różnych cytatów takich kościelnych, kiedy to księża z ambony grzmocą, znaczy nie, nie, nie że się grzmocą, przepraszam, tylko grzmocą z tej ambony, prawda, różne rzeczy, to, że mówią e, o potępieniu, o piekle, o, o tym, że już diabeł podkłada węgiel, to przecież była też taka sytuacja, że Przyszedł e, e, z góry ktoś do piekła, mm, prawda, i zaczął patrzeć, czy tam normy są wykonywane. No i mówi, a dlaczego tam, gdzie pisze Polska, to pod kotłami się nie pali? No a ten mówi, no bo tam są Polacy. No i co z tego? No i ktoś węgiel ukradł. Także tak to jest w piekle. To, to nie tak działa, to właśnie tak nie jest. I kiedy zapytaliśmy się tego zmarłego <clears throat> jako medium, jak mu jest po tamtej stronie, czy się odnalazł, no wiedząc co zrobił, pytanie było takie, ale odpowiedź była jeszcze szybsza. Po tamtej stronie więcej miejsca jest dla takich jak ja, niż dla tych, którzy leżą krzyżem w kościele. To było niesamowite, proszę Państwa. Ja jestem człowiekiem wierzącym, zawsze mówię o Bogu, jestem w kościele, a jednak muszę to przekazać. Więcej miejsca jest dla ludzi, którzy pobłądzili, tak? Ludzi, którzy zgrzeszyli, ludzi, którzy w tym życiu no, zrobili wiele dziwnych rzeczy. My nie mówimy o mordercach, o gwałcicielach, spokojnie, żeby zaraz mi ktoś tu, żeby jakaś menda mi tu nie zarzuciła, że ja, że ja promuję, że zgwałcił, zabił, zamordował i tam na łąkę poszedł. No chyba, nie wiem, sadzić kaktusa do góry nogami. Żeby mi ktoś tego nie zarzucił, bo tu zaraz już widzę te mędy, już im ręka po klawiaturze chodzi i zaraz będą pisali. Nie, nie, absolutnie nie. Mówię o ludziach zagubionych. O ludziach, którzy pokręcili się w tym życiu, którzy nie byli do końca tacy właśnie prawi. Więc pada odpowiedź bardzo mądra i mocna. Po tamtej stronie więcej miejsca jest dla ludzi tych właśnie pokrzywdzonych, niż dla tych takich, w cudzysłowie nazwijmy, bogobojnych. I ja to rozumiem, bo, proszę Państwa, w grę słowną można się bawić i ona jest zabawna, kiedy jest zabawna, ale kiedy zaczyna być denerwująca, przestaje być zabawna. Pani pyta dzieci, powiedzcie mi dzieci, jakie zwierzątko na A? Jasio wstaje i mówi, a może to karp? No nie, Jasiu, siadaj. No dobrze, skoro nie wiecie na A, to powiedzcie mi teraz zwierzątko na B. Jasio wstaje i mówi, być może to karp. No nie. Jasiu, idź za drzwi. Jasio wychodzi. Powiedzcie mi teraz w takim razie dzieci zwierzątko na C. Nagle drzwi się otwierają i Jasio mówi, czyżby to był karp? Także kontakty, które mam jako medium, czasem zaskakują nas, mnie na pewno, ale to są bardzo dobre kontakty. One właśnie pokazują nam, jak jest po tamtej stronie. Proszę Państwa, i teraz przejdziemy znowu do naszej Dorotki. Nasza Dorota Czerwińska wpadła na genialny, dla mnie genialny pomysł, ponieważ postanowiła skontaktować nas z panem doktorem Kaczorowskim. Już wyjaśniam, pan doktor Kaczorowski jest to em, Psychoanalityk czy psychoterapeuta, ale też hipnotyzer, hipnoterapeuta i psycholog, tak? Wszystko w jednym, można by powiedzieć. Właśnie przyjmuje we Wrocławiu. I pani Dorota, nasza dziennikarka, wpadła na pomysł, aby zrobić eksperyment, że zaprosimy panią Ziemniakową, czyli mamę zaginionego syna, i poprzez hipnozę powie, gdzie jest jej syn. Tak? Być może uda się to zrobić. Zrobimy tak zwany regresing hipnotyczny, cofniemy do tego czasu, kiedy się to wszystko działo. Będzie jeszcze w tym uczestniczyło dwóch od pana Kaczorowskiego, którzy są jego takim medium. Stworzymy taki krąg hipnotyczny. Otóż <clears throat> strzał w dziesiątkę był naszej Doroty, naszej dziennikarki, ponieważ zrobiliśmy ten eksperyment. Pan Kaczorowski zgodził się i to pro bono zrobić dla tak ważnej sprawy. Proszę Państwa, muszę przemilczeć, bo to przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. W tym tygodniu będzie fragment tego filmu pokazany. Trzy godziny pracy było, więc, więc będzie tylko fragmencik. I tak potem będzie pokazany większość tego filmu, ale też nie cały. No, muszę powiedzieć, że mnie jako praktyka, człowieka, który wiele widział, niewiele widziałem. Jak to zobaczyłem, muszę powiedzieć, że niewiele widziałem. E, to, co przekazała mama i to, co przekazały te obok siedzące media, zmroziło nas. Ba, mało tego, powiedziało nam to wszystko to, co myśmy przez trzy lata, czego myśmy dochodzili. W mamę ziemniaka wszedł jakby duch y, syna własnego i zaczął przemawiać przez nią. Rzeczy, jakie opowiedział, wyprostowały nas, y, zmroziły. Nie mogę o nich powiedzieć, ponieważ dla dobra śledztwa w ogóle nie mogę powiedzieć, co się tam wydarzyło. Znaczy mogę powiedzieć, jak to wyszło. Wyszło genialnie. Tą mamę rzucało na podłodze, ponieważ, ponieważ odgrywała ostatnie momenty jakby śmierci nawet własnego syna. I może na tym zakończmy tą moją relację, ponieważ będzie fragment tego filmu, ale naprawdę, naprawdę zrobiliśmy przełom. I tu dziękuję znowu naszej Dorocie, dziennikarce, ale także dziękuję też panu Kaczorowskiemu, który po prostu no, zgodził się i przyjął nas i, i poświęcił swój czas. I media, których ma tam dwóch takich, takie mediumiczne osoby, poświęciły czas, tak, odwołał pacjentów, żeby w tak szlachetnej sprawie pomóc. Potem byliśmy w telewizji W T V, w której także zdaliśmy relację, o tym wszystkim mówiłem. No, był to bardzo, bardzo pracowity dzień i wszyscy byliśmy bardzo tym dniem zmęczeni, ale jakże szczęśliwi, zadowoleni. Nasza Dorota także uczestniczyła w tym eksperymencie, była przy nas, siedziała, oglądała, zadawała też pytania do tych, do tego medium. Ja też to robiłem. To był bardzo, bardzo wspaniały czas.
Także jeszcze raz dzięki naszej Dorocie. Właśnie robimy rzeczy, których żeśmy nie myśleli, rozwijamy się i tak właśnie wszyscy pasujemy do siebie i pomagamy. Także jak Państwo chcą nam pomagać, to zapraszamy każdego do naszego stowarzyszenia, kto chciałby dołożyć się do tej sprawy, tak? Mało tego, jest taki pan Rokus, to jest człowiek, który jest, jakby to Państwu powiedzieć, no, specjalistą od, znaczy biegłym jest w ogóle, jest nurkiem, specjalistą od wyławiania ciał. No, <laughs> zabrzmi jak zabrzmi, w swoim życiu już trzysta ciał wyłowił, ma medale, które dostał od władz państwa i też postanowił pomóc w sprawie Rewala. Pro bono. Proszę Państwa, to jest niesamowite, jak ludzie chcą pomagać innym. I ja każdego dnia cieszę się i Bogu dziękuję za ludzi, których spotykamy. Ale to też dzięki naszej Dorocie, więc każdy z nas gdzieś tu może dołożyć cegiełkę, nie licząc na to, co z tego będę miał, tylko co dam innym. I <clears throat> nie martwmy się, że czegoś nie zrobimy, ale zrobimy wszystko. I tak jak tatuś mówi, Jasiu, wstawaj, spóźnisz się do szkoły. Nie martw się, tato. Szkoła nie jest pociągiem. Niestety zawsze stoi w tym samym miejscu. No cóż, proszę Państwa, rozgadaliśmy się tutaj o różnych rzeczach na tej całej pogadance. Ja nigdy... No potem nie mam czasu czegoś powiedzieć poza nami, tak one się może stały takimi trochę stowarzyszeniowymi pogadankami, ale ludzie czekają też dowiedzieć się, co ciekawego zrobiliśmy, co się dobrego wydarzyło. Otóż, proszę Państwa, jest też wiele absurdów, które widzieliśmy i postaramy się zrobić w przyszłym tygodniu w miarę czasu jakiś film o naszej sławnej koronce. Bo rzeczy, które fotografujemy, które widzimy, są tak absurdalne, jak mówiłem już, że podczas konsumpcji może zdjąć maseczkę. No więc to są takie różne ciekawostki, które widzimy. Zachowaj odstęp, będąc w toalecie. No, <laughs> no raczej tam, no ja nie wiem, czy przed koronką ktoś razem wchodził do jednego pisuaru. No chyba nie. A tutaj pisze w toalecie, podczas oddawania moczu zachowaj odstęp od drugiej osoby. No to, to, to genialne są rzeczy, o których należałoby czasem mówić, jak to ludzie zgłupieli, tak? Wsiadając do autobusu, obejrzyj się, czy ktoś za tobą nie stoi. No to, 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 to są właśnie te, a jak stoi, to, to, to co? Więc proszę Państwa, wiele takich ciekawostek będzie. Otóż zapraszam też na dziesiątą konferencję Stowarzyszenia Przystań Nadzieja, która odbędzie się w Izabelinie, w Domu Kultury. Mamy jeszcze jedną godzinę dołożoną, więc proszę Państwa, cały, całodniowa konferencja. Dlaczego? Po pierwsze, jest to dziesiąta już konferencja, więc jubileuszowa. Po drugie, mamy ośmiu prelegentów, którzy będą mówić. Po trzecie, nawzajem się będziemy mogli spotkać, porozmawiać, zobaczyć też samochód stowarzyszeniowy, który już będzie stał oblepiony.
Będzie także nasza dziennikarka Dorota, z którą będzie można porozmawiać w sprawie, gdyby ktoś chciał jakieś ważne tematy przekazać, które mogłaby napisać, czy też udać się do pani Jaworowicz. E, proszę Państwa, no i w ogóle my, tak, my razem ze sobą, nasze spotkania. Będzie nasz wspaniały ksiądz Maciej, który już będzie niedługo biskupem. Ale o tym to jeszcze zdążymy poopowiadać. Także w ogóle zapraszamy wszystkich na dziesiątą konferencję Stowarzyszenia Przystań Nadzieja. Oczywiście miejsc ograniczonych jest, tak, bo jest koronka, bo trzeba co drugie miejsce. Proszę Państwa, nie bójmy się. Ej, nie bójmy się, więc zapraszam wszystkich ciekawych naszej konferencji, a naprawdę prelegenci będą ciekawi. Więc ja już ich nie będę wymieniał, bo jak Państwo wejdą na stronę, zobaczą, to wszystko będzie jasne. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za to, że mm, mm, możemy, możemy tutaj ze sobą porozmawiać, że mogę do Państwa powiedzieć i podzielić się tak ciekawymi, tak wspaniałymi rzeczami. Proszę Państwa, nie bójmy się absurdów, które się dzieją. Nie bójmy się tej całej koronki, bo zawsze powtarzam, jeśli masz odejść, to odejdziesz. Jeśli masz zostać, to zostaniesz. I bez względu na to, czy cię zabierze koronka, pijany kierowca, choroba, czy spadnie ci cegła na łeb w drewnianym kościele. Wszystkiego dobrego. Proszę Państwa, lajkujmy, podbijajmy, mm, wszystko co tam się robi, łapka w bok, w górę, udostępniajmy i jak to mówią, alleluja i do przodu.